Siemano, witajcie z pięknej, słonecznej Anglii. Wróciłem do pracy. Także jeśli tęskniliście za regularnymi odcinkami, także już teraz możecie być spokojni. Od dzisiaj zaczynamy nagrywać regularnie i wrzucać też regularnie. Wróciłem do roboty, dzisiaj mój pierwszy dzień. E, tutaj jesteśmy na etapie siewu poplonów, zazieleniania tutaj z jakichś tam projektów rządowych. Jadę aktualnie dowieźć nasiona na pole. Nasiona dla pole, dla ziomeczka, który sieje sobie tutaj case'em. To takie do dosiewania takich małych poletek gdzieś tam na poprzeczkach. Oni w różnych miejscach starają się, starają się uwzględniać to zazielenianie. I taka jest właśnie teraz robota, więc ciekawe zajęcia się szykują. Będziemy orać, będziemy uprawiać. Będzie git, pogoda widać super, tak jak w Polsce. Nie mamy dzisiaj dwudziestego czwartego maja. Ja sobie jadę właśnie klasikiem, skorpionem na pole. Na jednym z naszych gospodarstw. Nie wiem jeszcze tak naprawdę, w którym miejscu on sobie sieje tym case'em, ale wydaje mi się, że zaraz go, zaraz go namierzymy. Ładnie tutaj wszystko porosło, dużo padało, a teraz świeci słońce, więc warunki do, do wzrostu roślin idealne. Tak więc tak to wygląda. Jestem tutaj i zaczynamy. Będę wam rzucał na bieżąco, na bieżąco, co się tutaj ciekawego dzieje. Teraz właśnie rozglądam się za case'em, którego nie widzę. Tutaj mamy pole pszenicy, które wałowałem wiosną, z których mieliście filmiki. Tak więc co, do zobaczyska. No i case'a mamy załadowanego. Możecie sobie popatrzeć na tego wielkoluda. No jak widzicie, tutaj dosyć dosiewane są po prostu poprzeczki, to co wymokło po siewach, gdzie było mocno twardo i to nie powschodziło. Dosiewają teraz poplonem i to jednocześnie wchodzi jako tak w skład zazieleniania. Jakaś taka specjalna mieszanka roślin. I tak to wygląda, kurzy się okrutnie. O, tutaj ładowareczkę. Nie wiem dlaczego w Skorpionie po wyłączeniu zapłonu kogut sam chodzi. Oświetlenie w sensie. I tak to wygląda. Tutaj mamy zasiany łubinek. Kurzy się niemiłosiernie. Spójrzcie na tego potwora. Kurwa się kurzy.
Mamy sobotę ósmą dziewięć i szykują nam się ciekawe manewry, także nie tylko wałowanie na kanale, ale jest też coś ciekawszego. Ja się jaram, bo jedziemy z tym oto sprzętem. Tak więc czeka akcja orka. Mamy podpięty tutaj do John Deere'a, do R-ki dwieście piętnaście płużek Kvernelanda, piątkę. E, jak widzicie, tutaj pół zawieszaną i mamy troszeczkę do wyorania, nawet sporo mamy do wyorania. Jest teraz akcja e, pod tytułem Poplony i siew różnych mieszanych traw, zbóż i tak dalej. Oni tutaj mają jakieś projekty rządowe i raz na jakiś czas po prostu muszą e, małe poletka obsiewać takimi właśnie mieszankami. Także ja sobie właśnie śmigam teraz na pole. Jak już wspominałem, jaram się strasznie, strasznie lubię orać. A nie robiłem już tego lat, ho, ho, nie pamiętam ile, także szykuje się też ciekawy dzień. Trzeba będzie sobie pług poustawiać, oni tutaj wcześniej orali. Ale troszeczkę mi się to nie podoba, jak ten pług był poustawiany, także trzeba będzie to zrobić po swojemu. Będziemy próbowali jakoś działać na nawigacji, zobaczymy, czy to się uda, zobaczymy, jak ustawienia ciągnika pozwolą i jak się pług będzie z tym spinał. Także zobaczymy, jadę sobie na następne gospodarstwo, przyjeżdżam. Nie mam jakichś strasznie dużych pól do wyorywania, tylko takie małe pierdolniczki, ale to nie jest, będzie troszeczkę zabawy, to też fajnie. Mam nadzieję, że uda się jakiś fajny materiał sklecić z tego, za co trzymam kciuki. Także śmigam na pole, poustawiam sobie troszeczkę pług i będę do was nawijał, jak już będę na miejscu.
And you can rock and roll with an attitude. So good, so fresh, just the way you like it. Just the way you like it. So good, so fresh. Get up on your feet.
No i witajcie serdecznie, tak jak, jak też mówiłem, tak i zrobiłem. Dojechałem na pole, zacząłem orać, troszeczkę musiałem się z tym pługiem pobawić, poustawiać. Sporo rzeczy było tutaj źle ustawionych,
Szyny, szyny były złe, a podwozie, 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 podwozie też było złe.
między innymi źle były ustawione ramiona w ciągniku, nie były w jednej linii ze sobą. Pług na wieży tutaj się ze sobą razem nie zgrywał, musiałem troszeczkę tutaj pokombinować i ścięgnem, ale już, już to niejako w miarę wychodzi. Chyba wychodzi. Problem jest taki, że oni chcą, żeby to wyorywać możliwie jak najpłycej, żeby tam do piętnastu centymetrów. Yy, I tak piętnaście centymetrów i poniżej w ogóle mi nie wychodzi, gdyż jest to na tyle twardo, bo jak widzicie, to jest jakaś stara łąka. Tutaj dłuższy czas nic nie było w ogóle siane, bo oni na tych poletkach właśnie sieją tylko te poplony i takie właśnie różne jakieś tam mieszanki kwiatów i tak dalej. Nie wiem, nie wiem po co, to są chyba jakieś projekty rządowe.
Eee, I tak też dlatego to jest strasznie twarde, nie było to w ogóle robione przez kilka lat. I jak robię poniżej piętnastu centymetrów, po prostu sobie... Znaczy nie tyle ciągnik nie radzi, ciągnik sobie radzi, ale pług wyłazi z ziemi, więc musiałem to niejako złapać złoty środek i orze gdzieś na ten moment na głębokość około dwudziestu centymetrów. Pług sobie poustawiałem w pionie i w poziomie, wychodzi to w miarę. Ta poprzeczka jest strasznie twarda. Tam jak na początku w ogóle nie mogłem tego pługa w tą ziemię wsadzić, ale już to niejako opanowałem, idzie w miarę. No i śmigam, trochę to zajęło, bo jest dwunasta trzydzieści. Zaczynałem to pole przed dziewiątą. Cały ciul wyorane, no ale najważniejsze, żeby to sobie ustawić na początku tak jak się chce. A potem już to jakoś będzie szło, mam nadzieję przynajmniej. Fajny ten płużek, no z tym, z tym systemem Vario, że sobie automatycznie zwęża się i poszerza przy obracaniu. Jest to Kvernelad. Modelu dokładnie nie... E, E, E S sto, o, przypomniałem sobie. Kvernelad model E S sto. No i sobie jakoś tam JohnDeere radzi, nie ma, nie ma w sumie tragedii. Znaczy jest, jest ciężko czuć, że, że po dupie dostaje. No ale jakoś tam sobie, jakoś tam sobie radzi. Ale paliwa sporo opieprzę na pewno przy tej orce. Orka jest naprawdę ciężka. No ale jak jest tak twardo, to co innego zrobić. No ale już efekt jest w miarę zadowalający. Nie widać różnic pomiędzy jednym pługiem a drugim. To chciałem osiągnąć, więc jest git. Widać, że ta ziemia jest twarda. Trochę wilgoci jeszcze jest. Ale słoneczko grzeje regularnie i to będzie przesuszało. Możemy sobie mniej, mniej więcej z prędkością około dziewięć kilometrów na godzinę na ten moment. Tempomat ustawiony na osiem osiem. No i wydaje mi się, że jest optymalnie. No widzicie, jak ciągnik poskakuje. Mam sporo do wyorania. Wydawało mi się, że to, co mam do zaorania, to jest mało, ale jednak, jednak to jest naprawdę sporo. Jak ja się z tym kawałkiem tyle pierdzielę, to... A mam chyba w sumie siedem. Mniej więcej podobnych wielkości. Także zabawa będzie przednia. Ale śmigamy sobie, jak już się wszystko poustawia, to, to idzie naprawdę przyjemnie. Tak jakby się chciało. Troszeczkę mnie denerwuje, fotel popiskuje.
Piszczy, piszczy. Nie można porozmawiać. No mów, mów.
Wychodzi w miarę równo, tak mi się przynajmniej wydaje. Ale jak na, na taką przerwę w nieoraniu i powrót, to wydaje mi się, że nie ma, nie ma tragedii.
Ale na wszystko trzeba czasu, żeby dojść do perfekcji. Oni już tam sobie troszeczkę powyorywali na tym poprzednim gospodarstwie, na tym naszym głównym. Tam już jest poorane, już jest uprawione broną, no ale jak widziałem, jak to było zrobione, to przynajmniej w moich oczach to sporo do życzenia pozostawiało, więc wolę to zrobić troszeczkę lepiej, solidniej, niż głębiej. Jutro to będę uprawiał broną. Też się trzeba będzie dobrze nad tym skupić, żeby to zrobić git. Dziś mamy siać po niedzieli. Takie siane będą takie, jest to taka mieszanka, jak ja to widziałem w workach. E, troszeczkę, troszeczkę jakieś, jakiś zbóż, jakby słonecznik też w tym jest zawarty, jakieś nasiona jakby kwiatów. Nie wiem dokładnie, też nie interesowałem się, co to jest, zobaczymy, jak to będzie posiane, jak powschodzi, będzie wiadomo. I oni to przesiewają raz na kilka lat, z tego co ja zrozumiałem. Więc dlatego to jest tak twardo, tu jest tylko skoszone jakimś mulczerem jakiś czas temu. I teraz orzemy. Ładnie to sobie rośnie w Anglii. Wcześniej wiosna była mokra, fajnie deszczyk popadywał też jak byłem wcześniej. Widzieliście zresztą na filmikach, jak to wyglądało. Teraz fajnie słońce grzeje, mimo, mimo tego, że noce są jeszcze zimne, ale jest, jest fajnie ciepło. E, tutaj chłopaki są na etapie zabiegu T dwa w pszenicy. Cały poprzedni tydzień pryskali. Ten przyszły tydzień też ma być, ma, ma być działany, jeszcze mają to kończyć. Jest to na podobnym chyba etapie jak w Polsce, bo w Polsce też chyba są jeszcze właśnie prowadzone te zabiegi w zbożach. Nie no, no nie najgorzej to wygląda moim zdaniem. To oranie. Mówi się, że jak się puści kierownicę, jak jest dobrze pług ustawiony, to się sam ciągnik powinien prowadzić. No i sam się prowadzi rączki. A rączki mam tutaj. Tutaj na poprzeczce, z tego co mi mówił menadżer, że będzie, może być lipa. Jest dużo kamieni. No ale jakoś sobie poradzimy. No takie kawałki najgorsze, jak tutaj widzicie, klin. Z tamtej strony też to idzie w skos. Niełatwo to, niełatwo to sprawnie wyorać. Przydałby się dron. No szczerze powiedziawszy, taki jest plan na zakup drona w najbliższym czasie, żeby już na żniwa było.
Może ty się jeszcze, kurwa, zajmiesz hodowlą jedwabników.
I jak robić bardziej profesjonalne realizacje. Tak jak oni do tej orki jakiejś większej uwagi nie przywiązują, mówią, aby to przeorać, żeby się to dało uprawić. Tak mimo wszystko ja chciałbym to zrobić możliwie jak najlepiej, no. Nie wiem, czy będę miał okazję, ale zrobię zdjęcie albo nagram, jak to wygląda przez chłopaków zaorane wcześniej, no. Jak dla mnie to się nóż w kieszeni otwiera, no ale to skoro nie chcą robić tego perfekcyjnie, to oni wcale, oni wcale nie muszą tego zrobić. A ja zrobię po swojemu, zobaczymy. Może mnie nie zwolnią.
Także coś innego jak wałowanie. Sporo odcinków było z wałowania, teraz jest w końcu coś innego. Eee, I co? Ostatnie filmiki troszeczkę mało wyświetleń generują. To po części może to jest spowodowane tym, że się nie podoba, ale to też chodzi o to, że e, gdzieś tam jakieś procesy weryfikacji dodatkowe przechodziłem i wyświetlały mi się komunikaty, że może być ograniczona widoczność tych filmów. No ale mimo wszystko chciałem to wrzucać regularnie. Gdzieś tam czekam jakoś na jeszcze jakieś tam potwierdzenie adresu i czegoś tam jeszcze, więc mam nadzieję, że będzie później. Ale tutaj każdy, kto ogląda teraz, byłbym wdzięczny za danie lajka pod tym filmem, żeby to się jakoś tam zasięgi zwiększały. No i też, żeby kanał subskrybować, kliknąć sobie dzwoneczek. To też będzie wam dawało znaka, kiedy jakiś filmik będzie wrzucany. No i dobra, jeden kawałek mamy wyorany, czternasta trzydzieści sześć. I tak idzie zdecydowanie wolniej, jak sobie spodzie- jak się spodziewałem, ale nie ma co psioczyć, tylko trzeba jechać dalej. Zostawiłem sobie tylko narzędzia na hali, jak widzicie, tutaj stoją sprzęciwa, sprzęciwa. Case, JohnDeere, ładowarka, Claasa, dwa siewniki, tutaj brona wirowa, której będę używał. I jutro, albo pojutrze, zobaczymy, kiedy uda się wyorać. Tak więc co, śmigamy na kolejne pole. Tak jak widzicie, tutaj jestem na tej bazie jednej z, jednej z, no jednym z gospodarstw. Rockingham Castle się to zowie. Do gospodarstwa tutaj po lewej stronie jest ten kawałek, który wyorałem przed chwilą. I jadę sobie teraz w prawo na następny. Tutaj sporo było kręcenia poprzeczniaków i tak dalej. Mam nadzieję, że ten następny będzie troszeczkę lepszego kształtu. Na mapie tak to wygląda teoretycznie. O, tutaj to wszystko wyorane. Jakieś ptaki się tutaj żywią. Wygląda albo orły, albo jastrzębie. Nie jestem ornitologiem i się nie znam. Ale jakieś takie ładne, szlachetne. Mi się wydaje, że ten pług z powodzeniem można byłoby tak transportować bez, bez potrzeby wożenia go na tym kółku transportowym. Może bardziej nawet denerwujące to. Zwłaszcza, że tutaj chłopaki jeździli troszeczkę niebezpiecznie, bo wozili go podpartego na kółku podporowym, ale z zapiętym, zapiętym łącznikiem, a z tego co się dowiedziałem, co mi też wcześniej wspomniany kolega Mateusz powiedział, jeszcze raz pozdrawiam, eee, że nie powinno się mieć założonego łącznika podczas transportu. Ja faktycznie tak jak go wiozłem dzisiaj na tutaj na to pole z tamtego gospodarstwa, tak dużo lepiej się prowadził jak, jak z tym łącznikiem. I mniejsze ryzyko na to, że się coś, coś się urwie. Spore naprężenia w końcu pracą oddziałowują na to. Dobra, gdzie to, co to, jak to? Koniec, początek. Już kurwa jakieś kliny oczywiście muszą być. Ale chyba od tamtej strony trzeba będzie po prostu zaczynać. Widać fajna trawka, czyli pewnie będzie twarda jak cholera.
Tak, trzeba z tamtej strony walić wzdłuż i tyle. No widzicie, to normalna łąka. Coś tutaj było. Jakaś trawa wcześniej sobie rosła, jakieś wiadomości przychodzą. A teraz my to mamy wyorać. No też nie jest mały kawałek. Zobaczymy, czy na tej zadanej głębokości, co sobie tam działałem, będzie, będzie to się chciało orać. Aha. Będzie się chciało, po chuju się będzie chciało. Czyli trzeba jeszcze głębiej. I jak ja mam im to na piętnaście centymetrów wyorać? To pług widać na tych zabezpieczeniach sprężynowych. Fajnie to sobie pracuje na jakichś kamieniach albo na twardszych kawałkach ziemi. Ciągnik sam siebie sobie radzi bez problemu i próbowałem wcześniej gdzieś mu troszeczkę prędkości podkręcać, to i dziewięć na godzinę z powodzeniem i dziewięć i pół, ale tak do dziewięciu sobie jeżdżę. Nie wiem, dokąd oni chcą tutaj tak naprawdę to wysiewać, czy, czy równo tak jak to było wykoszone, czy troszeczkę im zostawić, ale nic nie wspominali na ten temat, to jadę tak jak idzie. Dotąd. Czekaj, miałem sobie włączyć nawigację, znaczy na nawigacji nie orze, ale odpalam sobie przynajmniej, żeby zliczało mi hektary, ile wyorałem. Jaka to wychodzi średnia spalania i wydajności na hektar. Pszeniczka nasza ozima. Zobaczyć, czy na pewno to pole. No ale nie, to zrobiliśmy. Teraz to było obok gospodarstwa, tutaj obok tych hangarów kawałek drogi A B dziewięć, działka zero sto pięćdziesiąt. Zgadza się, potem mam jeszcze tu, to, tą działkę, tą działkę, tą nie, tą tak. No jest tego sporo. Plus jeszcze dodatkowo dwie, dwie kolejne gdzieś tam. No to nie ma szans tego dzisiaj wyorać. No i w tym momencie pług mam ustawiony na zadaną głębokość, jaką miałem na poprzednim polu. Tam trzydzieści procent na podnośniku, to tak wychodziło jakieś szesnaście siedemnaście centymetrów mierzone miarką. No i coś takiego jest. Także raczej się to będzie orało. Chyba zrobię tak, że ile uda mi się dzisiaj wyorać, tyle wyorzę. A jutro rano od razu przyjadę, żeby to uprawić broną, żeby to mocno nie wysychało i będę sobie orał dalej. Bo jak to zaschnie w cholerę, to będzie skorupa.
Zmieniłem sobie troszeczkę widok w kamerze, powinno być teraz szerzej pokazane, bo wcześniej na tych filmikach wychodziło tak dosyć, dosyć wąsko. Nie tyle wąsko, a nisko. Ucinało z góry i z dołu, ale to mi podpowiedział montażysta Bartłomiej. Ja tam Bartłomiej, Bartek.
Ożeż ty chuju.
Nie lubię, jak się do niego Bartłomiej mówi. Żeby zmienić ustawienie na wide. No i faktycznie sprawdzałem i lepiej to nagrywa. Trzeba sobie to jakoś od razu wyrównać chyba. Kończę powoli już ten kawałek. Został mi właśnie ten mały klinek i poprzeczki. No ten kawałek dużo sprawniej poszedł jak poprzedni. Już z pługiem nie było zabawy, orze tak jak należy. Trochę twardo jest miejscami, ale nic na to nie poradzimy. Jakoś się staram w miarę sprawnie te klinki wyorywać, żeby to wyglądało jak należy. No jednak dwa sześćdziesiąt pięć pługa, a, a dwanaście metrów wałów jest delikatną różnicą w kwestii wydajności dziennej. Ale fajna zabawa. No kawał pola, tak jakby popatrzeć na to z tej perspektywy. Nie wiem, ile to w hektarach. Jest za piętnaście szósta, o której ja tu zaczynałem. Za piętnaście trzecia chyba. Ponad trzy godziny. No i co, mamy godzinę dwudziestą czterdzieści cztery. I przyszło zakończyć. Z przyczyn wyższych odkręciła się odkładnica. Tutaj w tym korpusie. Gdzieś musiały bladzie luzu dostać. Nawet widać delikatnie tutaj na tym otworze mm, się porobiły większe otwory. Trzeba będzie coś jutro przykombinować. Założyć nowe śruby i tyle. W sumie mógłbym coś jeszcze trochę dzisiaj uprawić, ale jest za piętnaście dziewiąta, zanim się rozepnę, muszę zjechać ciągnikiem na, z powrotem na gospodarstwo. To kolejny czas trwa, także lepiej może jutro wcześniej wstać i zaatakować. Może to jest i dobre rozwiązanie. Tak czy inaczej, co? Robimy ostatni przejazd. Ten kawałek, na którym teraz robię. Oj, strasznie twardo. Strasznie twardo. Jeszcze głębiej muszę się z pługiem wpuszczać, bo się w ogóle nie chcę porywać.
Na jednym kawałku fajnie się orze, na drugim inaczej. Tutaj w ogóle nie mogłem pługa głębiej za... zanurzyć. To jeszcze mam do zaorania, ten kawałek naprzeciw, naprzeciw będzie na jutro do zabawy. No i tam jeszcze dwa oddalone. To wszystko na ten moment, plus uprawienie tego. Że roboty sporo. No i co, dzięki za dzisiaj, że byliście tutaj ze mną, że oglądaliście. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. Tam sobie nagrałem jeszcze takie inne wrzutki z zewnątrz ciągnika. Bartuś to ładnie zmontuje i powinno to ślicznie wyglądać. No i co? I tyle. Na koniec jeszcze raz przypomnę, z racji, z racji żebrania o te zasięgi, żeby te filmy się niosły, to jak już oglądasz, daj lajeczka. Zostaw subskrypcję, jeśli tego nie robisz. Fajnie sobie kliknąć, kliknąć dzwoneczek, jeśli was te filmy interesują, wtedy też będziecie zawsze na bieżąco, będziecie widzieli, że coś dodałem. Także co, ja kończę na dzisiaj. W następnym odcinku zobaczycie kontynuację orki i uprawy, także trzymajcie się, miłego wieczoru, cześć!